Witam serdecznie, to znowu ja, Snow, i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w The Path. W poprzednim odcinku powiedziałem, że będziemy grać Ginger, ponieważ myślałem, że to właśnie ona jest kolejna pod względem wieku. Jednak pewna dobra dusza uświadomiła mnie, że to nie Ginger, a Rose jest kolejna w kolejce, jeśli chodzi o wiek. Tak więc będziemy grać właśnie nią. I właśnie nią będziemy zwiedzać ciemny las. Tak więc zapraszam do oglądania. No to ruszamy. O, królika miała. Tak, znajomy już nam obrazek i teren. Wiemy już dobrze, że do domku babci mamy nie iść. I co się właśnie stało? Nie mam pojęcia. Nie wiem. Jak widzimy, ekwipunek mamy taki sam, jak zgromadziliśmy pierwotnym czerwonym kapturkiem. No może prócz paru rzeczy chyba? Nie wiem. Musiałbym sprawdzić. O tej samej dobrej duszy dowiedziałem się, że te kwiatki rozkładają się na wszystkie te postacie. Z jednej strony to dobrze, ponieważ są one wskazówką Niech tylko się wysłowię. Po uzbieraniu odpowiedniej liczby na ekranie pokazuje nam się znacznik, gdzie mamy iść, gdzie możemy coś znaleźć. Jednak z drugiej strony pierwszym czerwonym kapturkiem, który jak dla mnie był pierwowzorem, ponieważ był małą dziewczynką i miał pelerynkę, wyzbieraliśmy ich no już dużo. Ile to było? 74, 75, coś koło tego. Więc dla pozostałych postaci nie zostało dużo. No ale zobaczymy, co nas czeka w lesie. Jestem ciekaw, jak tą postacią rozwiązali twórcy kwestię wilka. Czy to też będzie jakiś owłosiony wilkołak, czy może co innego. O proszę, już mamy jakiś wskaźnik, ale on nas kieruje na drogę. Nie wiem, jaki to ma sens. Dlaczego jakieś dziecko się śmieje? Halo? A czy możemy podejść do tej budki? Możemy. Halo, babciu? Tak, tak, już niosę. Dlaczego zrobiło się ciemno? Co? Dlaczego nas tu wyrzuciło? Nie rozumiem. Może to po prostu jakieś, nie wiem, save point czy coś takiego? Że nas wrzuca z powrotem do tej chatki? No dobra, mniejsza o to. Ruszamy jeszcze raz, sorry za to. Nie wiedziałem, że takie coś się stanie. Ominę to, bo nie będziemy tego drugi raz oglądać. Dobra, tym razem nie idziemy do tej budki telefonicznej. Idziemy w las. Halo? No i zaś ten wskaźnik. Gdzie on nas prowadzi? Nie, on nas wyraźnie do domu babci prowadzi. Albo i nie? Nie, gdzieś w las, tylko że po drugiej stronie. No dobra, to idziemy. Teraz będę zwracał większą uwagę na to, co się dzieje na ekranie. Może to zaoszczędzi mi trochę czasu i nie będę się tak błąkał bez sensu.
A jakieś kwiatki dookoła? Nie. A zdawało mi się, że tu kwiatka widziałem. No cóż. Z moim wzrokiem chyba nie jest najlepiej. Biegniemy przed siebie. Nic się nie dzieje. Zaszliśmy na cmentarz. Cmentarz tak. Znane nam miejsce. Czy spotkamy tu wilka? Nie. Nie ma wilka. Halo, wilku? O, wariatka! Siemasz, wariatka. Czyli co, od grobu do grobu teraz. A z czaszką możemy coś zrobić. Podniesiesz ją, czy co? Okej. To sformułowanie miażdży. Umarli idą do piachu. Twórcy nie cackali się ze słownictwem. No dobrze, zakopałaś już tą czaszkę. Zostaw to w spokoju. I teraz gdzie? Groby? Może tu? Nie bardzo. Ktoś mógł coś z tym drzewem zrobić, nie pamiętam kto. No nie, chyba nie ty. Nie, ktoś inny. No dobra. A na co ty się tak patrzysz?
Czy coś tu możemy zrobić? Chyba nie. No nic, chodźmy przed siebie. Tam chyba stoi ta wariatka. Ale ty dziwnie biegasz. I znowu ten wskaźnik. I znowu wskazuje na cmentarz. No dobra, chodźmy na razie tam. Z poprzednich odcinków pamiętam, że ktoś tu coś mógł coś zrobić. Tylko nie pamiętam, czy ta postać. Nie. No dobra, chodźmy za tym wskaźnikiem. No to znowu na cmentarz zajdziemy. Czyli coś jeszcze tutaj musi być. O Boże, to tempo biegania tej postaci mnie powala. Łyczek czegoś zdrowego? Może ten? No nie, tam byliśmy. No zakopałaś tą czaszkę już tutaj, no to... No, dla innej postaci. Co, my zakopaliśmy tą czaszkę, a inna postać będzie odkopywać? No to po co my to robiliśmy? Halo? Co my tu możemy zrobić? Wiemy, że drzewo nie. Bo dla kogoś innego. Może te jajka? No też nie. Któryś z grobów? Nie. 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 Cholera. Tutaj? Nie. Tu? Też nie. Chyba że z drugiej strony mam stanąć.
No też nie bardzo. Tutaj? Nie. Tu? Też nie. No to ja już nie wiem. No idź. Może od tej strony. Nie. No, zaczyna się wspaniale. Może ten z tymi kwiatkami? Nie, to dla naszego pierwotnego czerwonego kapturka. No nie rozumiem. No dobra, wyjdźmy stąd. No, biegnij. No i jak? Nie, dobra, na razie to olewam. Idę gdzie indziej. Chociaż powiem szczerze, nie daje mi spokoju ten wskaźnik. <laughs> No nie chcę na samym początku już nagrywania przerywać. A przecież do wszystkiego, do czego mogliśmy, to podeszliśmy. Czy było tam coś, co przeoczyłem? No nie rozumiem.
Jeszcze raz tam idę. A może mamy coś użyć? Chociaż nie, no to bez sensu by było. Co my możemy tu zrobić? No nie. Nie za bardzo. Czy ty mi powiesz, co tutaj możesz zrobić? Zaraz mnie jakaś frustracja chwyci. Cały odcinek spędzimy na cmentarzu. Jak tego miejsca unikaliśmy, to teraz jesteśmy na nie skazani. No coś przy tym murku? Halo, idź do przodu. Dziękuję ci bardzo. Coś tutaj? Nie. Przy tym grobie? Nie. Przy tym? Cokolwiek? Boże, jakie spojrzenie. Przy którym to grzebałaś z tą czaszką? Przy tym? Nie. Przy tym?
Jej spojrzenie i miny mnie przerażają. Halo, co my mamy tu zrobić? Bo uznam, że to jest jakiś błąd. <laughs> Dobra, wiecie co? Zapiszę grę, pójdę sobie zrobić coś do picia i zaraz do was wracam. Ok, jestem już z powrotem. Tak więc co? Szukamy bezowocnie dalej po cmentarzu, czy ruszamy w dalszą drogę?